Witaj, tu Solverize. Przedstaw wielomian w od x to się równa x do czwartej minus dwa x do trzeciej minus trzy x kwadrat plus cztery x minus jeden w postaci iloczynu dwóch wielomianów stopnia drugiego o współczynnikach całkowitych i takich, że współczynniki przy drugich potęgach są równe jeden. Jak możemy zapisać tutaj warunek tego zadania? Chodzi o to, żeby wielomian w od x był równy takiemu iloczynowi p od x razy q od x, gdzie p i q są takimi wielomianami, których stopień wynosi dwa. Stopień p równa się stopień q to się równa dwa, czyli są to wielomiany kwadratowe, takie funkcje kwadratowe byśmy powiedzieli, które mają współczynniki całkowite. Czyli możemy sobie zapisać coś takiego, że p od x to będzie miał taką postać x kwadrat dodać bx dodać c. No nieznane są te współczynniki b i c, ale wiemy, że przy drugich potęgach współczynniki są równe jeden, więc tutaj będzie jeden x kwadrat i podobnie q od x to będzie x kwadrat dodać, no i muszę tutaj użyć jakichś innych liter, na przykład d, dx plus, plus e. I mam jeszcze taką wiadomość, że te współczynniki b, c, d i e są liczbami całkowitymi. To jest ważne, to nam pomoże rozwiązać później dalej to zadanie. No to w takim razie jak to będziemy robili? Na początku sobie obliczymy ten iloczyn p od x razy q od x, to się równa. No i pomnożymy oczywiście te wielomiany w takiej postaci ogólnej, w jakiej mamy je dane. No i musimy pomnożyć każdy składnik pierwszego nawiasu przez każdy składnik drugiego nawiasu. No trochę tego będzie. trzy razy trzy, dziewięć składników. X kwadrat razy x kwadrat to będzie na pewno x do czwartej, x kwadrat razy dx to będzie dx do trzeciej, x kwadrat razy e to mamy ex kwadrat, bx razy x kwadrat to będzie bx do trzeciej, bx razy dx to będziemy mieli bdx kwadrat, bx razy e to będzie be razy x, no i jeszcze wszystko przez c, czyli cx kwadrat, następnie będzie cdx, no i jeszcze na końcu ce. Także no, nawet nie zeszło tak długo, ale jeszcze tutaj chciałbym jedną rzecz zrobić, mianowicie mam tutaj taką sytuację, że mam takie wyrazy, które zawierają x do trzeciej, są takie wyrazy, które zawierają x kwadrat i to aż trzy, no i są takie, które zawierają x, ja bym sobie to chciał jakoś razem zapisać, zgrupować według potęg x. Zapiszę tak, x do czwartej dodać i teraz wyłączę sobie x do trzeciej poza nawias, w nawiasie będę miał d dodać b, potem sobie wyłączę x kwadrat poza nawias i w nawiasie będę miał e dodać bd, dodać c, x kwadrat, następnie x wyłączam poza nawias, w nawiasie mam be plus cd, razy x, no i jeszcze jest wyraz wolny, który jest tylko jeden C E. O, w takiej postaci chciałem to mieć uporządkowane. No i teraz możemy sobie porównać p od x razy q od x z tym wielomianem w, bo one mają być równe. No i cóż tu widzimy? Widzimy, że przy x do czwartej mamy współczynnik jeden tu i tu. No czyli to się nam zgadza, nie musimy tutaj nic robić. Dobrze, natomiast teraz jeszcze idźmy dalej. D plus b jest przy x do trzeciej, no i tutaj przy x do trzeciej mamy minus dwa. Stąd zapiszemy sobie taki warunek, że d plus b to się równa minus dwa. Idźmy dalej. Współczynnik przy x kwadrat to jest tutaj taki trochę długie wyrażenie e plus bd plus c i to ma być równe minus trzy, czyli zapisuję to. E plus bd plus c to się równa minus trzy. No idźmy dalej. Przy x mamy B E plus C D, prawda? I to jest równe cztery, jeśli chcemy, żeby te wielomiany były równe. No i na końcu jeszcze wyrazy wolne. No tutaj jest C E, tutaj w tym wielomianie W jest minus jeden, czyli C razy E musi się równać minus jeden. I taki układ musi być spełniony, jeżeli iloczyn P i Q ma być równy W. No i teraz tak, tutaj jest bardzo istotna ta cecha, że B, C, D, E są liczbami całkowitymi. Jeżeli C razy E równa się minus jeden i to są liczby całkowite, no to nie ma zbyt wielu możliwości. Może być tak, że C jest jeden, a E jest minus jeden, albo może być na odwrót. Ale tak naprawdę ta opcja na odwrót to będzie jedno i to samo, bo jeżeli tutaj C będzie jeden, a E będzie minus jeden, a potem zmienimy, to to będzie tak, jakbyśmy zmienili kolejność tych nawiasów, czyli tak naprawdę jest to jedno i to samo. My sobie przyjmiemy, że C jest jeden i E jest minus jeden. No i teraz będę musiał przepisać e, po prostu te warunki w taki sposób, e, że przyjmę, że C i E są takimi liczbami. No to D plus B będzie minus dwa. Wtedy tutaj mamy minus jeden, tutaj będzie dodać jeden, czyli się wyzeruje, więc z drugiego równania będę miał, że b razy d równa się minus trzy. No a tutaj będę miał minus b plus jeden d, czyli d, to się równa cztery. O, i taki układ teraz mam. Zauważam sobie, że mogę dodać tutaj łatwo pierwsze i ostatnie równanie. B mi się wtedy zredukuje i otrzymam, że dwa d to się równa minus dwa plus cztery, czyli dwa. Podzielę na dwa, czyli otrzymam wartość d, mianowicie d to się równa jeden. No jeżeli tutaj podstawię jeden, no to b razy jeden, czyli b równa się minus trzy. No i wtedy też pierwsze równanie jest spełnione, b plus d to jest minus dwa, ostatnie też minus b plus d to jest cztery. No i wszystko się zgadza, czyli mógłbym już zapisać odpowiedź.
Odpowiedź. Tutaj polecenie było takie, żeby przedstawić wielomian w od x. No to przedstawmy. W od x to się równa jako iloczyn p i q. No to to będzie tutaj x kwadrat, dodać bx, czyli minus trzy x, dodać c, czyli dodać jeden, razy x kwadrat, dodać dx, czyli dodać x, od, odjąć jeden, no bo tyle wynosi e. No i mamy odpowiedź do tego zadania. Zadanie jest zrobione. Ja Cię serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów.